Przywitaj się.
Okej. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Patryk, jest dzisiaj ze mną Przemek Gamer.
No, cześć siemanko, widzowie, i dzisiaj gramy w mapy mody Portal 2.
Tak, i dziś...
Jak wam się oczywiście odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Tak.
No i co, zaczynamy.
Tak, i tak, tak. I dzisiaj chciałem was wszystkich pozdrowić. Wszystkich pozdrawiam. Jeszcze Damiana i Wojtka, i jeszcze Quackjusa, i jeszcze Alpakę, moi koledzy, który właśnie się dowiedzieli o naszych odcinkach, bo właśnie zasubskrybowali, ale możecie też zasubskrybować nasz odcinek.
No, oczywiście.
No to co, no to zaczynamy, nie?
Tak, jesteśmy na jakimś mapie i tu mamy chyba jakieś 3 przyciski.
Dobra. Tak, tak, i tak, tak, to są przyciski, no. Zobaczymy, co tu mamy. Może
Chyba coś kliknąłeś.
10 killi select. A tutaj? Aha, czyli wybrałem 10. No dobra, no dobra, no to co, idziemy.
No to dobra, widzowie, idziemy tutaj. O, żel przyspieszający, żeby nam było szybko, dobra.
No.
Co my tu musimy zrobić? O nie, trzeba się
A, to jesteśmy na PvP.
walczyć. Walczyć trzeba.
O nie. To ja wygram, Przemek. Chodź tutaj, chodź tu.
Jak? Nie, nie. Nie, nie. <laughs> Nie. Dobra, idę do ciebie, idę, idę, idę. To jest takie szybkie.
No. Nie. Nie.
Ale się prawie uratowałem. Widzieliście sami, widzowie, jak to wyglądało. Dobra. To my musimy chyba tutaj znowu. No i to wrzucić do wody, dobra. Nie!
Nie ma. Nie trafiłeś.
Gdzie ty jesteś? Tu się schowałeś. Nie, znowu się poszło. Nie. Dobra, dobra, dobra.
Nie! Uciekaj, Patryk, uciekaj.
Nie, nie. Dobra, dobra, on tam poszedł. No to co mam tutaj zrobić? Żeby to są jakieś klucze? Nie!
No nie, <laughs> cały czas ginę.
O kurde! To teraz ja zginąłem.
Jeszcze 3 kile ty masz i 3 kile jest...
Ja mam 3. Ja mam 3 chyba.
A ja mam 1. <laughs> Nie, tylko nie używaj tej wieżyczki. Nie, nie, nie.
Gdzie ty jesteś?
Wieżyczki to się nie opłaca za bardzo.
Gdzie ty jesteś? Nie! <laughs> Kurde!
Zaraz tą wieżyczką do wody cię wrzucę, zobaczysz. <laughs> Zobaczysz? Czekaj, czekaj. Ja tu już do ciebie idę. Aha! Ej, no co mnie wieżyczka zabiło?
Nie wiem.
Dobra, widzowie, nie poddajemy się, nie poddajemy się. Do wody.
Nie! Nie! Nie!
Dobra, idę do ciebie. Zabiorę tę wieżyczkę i do wody. Ała! 3 minuty.
Poddajesz się?
Nie, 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 nie. Widzowie chyba też nie poddajecie się, no chyba. Nie! <laughs> Ale ty zrobiłeś pranka! Ty tam zostawiłeś tak wieżyczkę, a ja nie wiedziałem, że ona tam stoi.
Nie! Nie!
Do siebie, do siebie, do siebie, do siebie.
Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Nie! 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 Moja wieżyczka, no! Noż ty.
Po twojej wieżyczce nie masz ochrony. Dobra, idę do ciebie. Mi się to podoba.
O nie!
Ale było blisko! Ale było blisko.
Żyjesz? A!
No i co, i co? Nie masz wieżyczki.
Nie mam.
I co?
Nie mam.
I co? Jesteś za... Nie! Tam wpadniesz do wody. <laughs> Dobra, nie poddajemy się, widzowie. Pod tym filmie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. To prawda, co nie? Gdyby mi się udało. Dobra, spróbuję to wrzucić do wody. Teraz zabiorę sobie do wody.
Nie!
Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. A! <laughs> Co się stało? Jakiś dziwny portal się. Teraz się
Nie! Nie!
Ej, zobaczyłem drzwi! Ej, widać tam drzwi. Widzieliście, widzowie?
Ja nie widziałem.
5 minut. Dobra, teraz mi się uda, na pewno, na pewno. Mam 3.
Ja mam 7, słuchaj.
Ja się tak chowam przed nim, bo on oczywiście dobrze.
Gdzie ty jesteś? O ty. Nie! Nie! Jesteś. Dawaj, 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 dawaj!
Ej, ratowałem, ale się ratowałem, co nie?
O nie!
Widziałeś?
No, ej, faktycznie to jest drzwi, no.
A czekaj, co to drzwi? Proszę nie ukradnij. Ej, ale ja mam 3 punkty. Mi się znowu nie otworzyło. Co jest?
Jak to się... To dziwne trochę. Nie! Nie!
Jest. Zobaczcie, bo on tu zaraz przyjdzie.
Nie!
Chowasz się? Ja tu zaraz do ciebie przyjdę. <laughs> Jak się tutaj za tą ścianą chowasz. Tu chociaż. Nie! 7 minut. Dobra, nie poddajemy się na serio, widzowie.
To teraz ja...
Dobra, czyli już wiemy, widzowie, że musimy po prostu.
No. Ej, ale to jest fajna... Ale to jest fajna mapa, nie?
No właśnie. I musimy walczyć za całą, żeby dostawać punkty. O nie. O, no, tak.
Nie, nie ma takiej opcji. <laughs> Siema.
Dobra, dobra. Nie, zostaw moją głowę. 8 minut, 8 minut. No, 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 no. Skacz, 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 skacz. Pcham, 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 nie.
Przestań blokować. Nie, spadłem. Nie.
Ty co idziesz?
Ten sam się zaraz padnie. Jest. Idę do siebie, idę do siebie. Może coś odblokowałem? Nie! Dalej nic. Dalej nic nie odblokowałem. Nie! Nie, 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 nie wytrzymuję.
No i dobrze.
Ty masz odblokowane. Ale mam zablokowane.
Nie!
Co to ma być? Co to ma być? Proszę mi dać jakąś rzecz.
Nie!
Może jakiegoś tureta? Bo ja potrzebuję jakiegoś.
O!
Otwieraj te drzwi! Otwieraj te drzwi!
Ej, właśnie odblokowałeś te chyba te drzwi chyba. Ej, chyba O nie, ty masz tureta! Ty masz tureta! Nie!
Mam to otwarte!
O nie!
Dobra, to tutaj, tureta.
Więc ty knujesz. Nie!
Nie, zostaw mi! Zostaw, zostaw, dawaj turę, nie! Nie, no i nie, nie, nie. Nie, nie wykopiałem się, bo to bez sensu.
Chodź tutaj!
Nie.
Chodź tu!
Nie, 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 zostaw mojego tureta.
Chodź tu! Chodź!
O, auta.
Nie! Dobra, wygraliśmy.
O, ty wygrałeś po prostu.
Znaczy ja wygrałem, no.
Jezu, co tu się dzieje? Tu wszystko było zalane. 10 minut. Dobra, widzowie, idziemy z tej mapy.
Ore. No, fajna mapa.
Widzowie, to są fajne mapy.
<laughs>
Polecam zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem i łapki w górę i subskrypcję.
No.
A my co, lecimy dalej. Ciekawe, co tam na nas dalej czeka. Widzowie chyba też nie możecie się doczekać.
Tak. Tak, dokładnie, no. No dokładnie.
Widzowie, dzisiaj był opóźniony filmik, bo dzisiaj nagrywamy.
Tak, no właściwie to tak. Właściwie. Dobra, chodzimy dalej, zobaczymy, co tutaj mamy.
Dobra. Ej, tu jest ten tchem. Ło, co to za mapa nowa?
A co tam jest?
Into the Multiverse Cop Editions Part 1. Wow!
O, ładne. <clears throat>
Ładne te mapy robię, co nie?
No.
Ciekawe, czy coś tam będzie. Wow! Ej, patrz, budzimy się w tym łóżku! Wow! Ale mieszkanie!
No.
O, patrz, jakieś muzyka.
O, siema.
Moja ulubiona muzyka!
Fajne, no.
Ciekawe, co tu musimy zrobić, bo to tylko zwykłe mieszkanie. Dzień dobry.
Jakieś drzwi chyba.
O, oj, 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 <laughs> oj, oj, oj.
O, to jest. <laughs> Dobra, chodźmy, zobaczmy.
Czy to mogło być? <laughs>
<laughs>
Ej, patrz, idziemy normalnie. A, wiedziałam.
What?
12 minut.
Help me fix that. Standing down.
Wow. Ej, patrz, mają telewizor.
Yeah.
No, fajne.
Ale taki malutki, mini, mini telewizor.
Hi again. It was an accident. Really? All right.
Patrz, jakie turety dwa. Wow. O, patrz, jakiś klucz.
No.
Wezmę.
Ah, here you go.
Gdzie? A tam na górze prowadzi, tam.
Dobra, chodźmy. Czekaj, czekaj, sprawdzę, ile jest. 13 minut, 13 minut.
Ile minut? Okej. To idziemy.
Widzowie, robimy chyba cięcie.
Tak, cięcie zróbmy.
So, what am I supposed to do here?
O, dobra, zobaczmy to.
All right, stand back, everybody.
No zobaczmy, o co chodzi.
Okej, jakiś ten, transportują, co nie?
To jakiś ten chyba.
Here it comes, pal.
Oho, coś się dzieje.
No, no, wait, wait, wait.
Łapiesz, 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 łapiesz! Dawaj!
What did I hit?
No masz go. Tutaj. Ej, patrz, tam! Tam!
Yeah, well.
Kompania Cube, czyli kostka towarzysza.
No tutaj z daleka tu było.
No to dobra, idziemy dalej, co nie?
No idziemy.
Wow! Ej, tu ratowniki!
Please stop.
A.
Ciekawe, co tu będzie.
O! O! Tutaj.
14 minut.
Dobra, wsadźcie to. <clears throat> To zróbmy sobie cięcie.
Tylko zobaczmy to.
No.
Dobra, widzowie, robimy cięcie. No niestety, widzowie, musimy robić cięcie, ponieważ ja już wiem, o co chodzi. Naprawimy w końcu to. To więc będzie kolejne, pierwsze cięcie.
Tak.